Do no szkoły tam diabli nie są. Hej! O, cześć Justynka, co nowego? Grażyna zrobiła dziecko. No nie żartuj, grażyn! Grażynka spod piątki? Graszka, graszka. Ale jak to na ślubu nie ma. A skąd to wiesz? Się księdzu wypeplała. No tak, ona księdzu ksiądz wszystko tobie. Ale z tym takim fajnym przystojniutkim, skąd ona go wytrzasnęła? Znalazła z ogłoszenia. No dasz wiarę, że takie rzeczy się teraz robi? Co ją podkusiło, żeby takie rzeczy robić? W Życiu musi coś uwierać. No musi no. W tym sensie... No. Justynka, zrozumiałam, ale powiem ci, że czasami to jakich słyszę A u mnie wący, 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 para wący. No ja wiem, przecież mi wszystkie półki to o tako, o tako da gusza mi pranie O nie Justynka, tylko nie pranie, to jak ty się relaksujesz? Ej, ale ja słyszałam, że ty też ostatnio Mięso mi się pali No dobra, dobra, taka cwana, jeszcze pogadamy pa, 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 pa.